Adrian Korszunow. Marcin Urbaniak. Marcin niestety nadepnął na linię autową, w rugby linia autowa nie należy do boiska.
Krzyczę, nie widzisz?
Out dla drużyny Lechii Gdańsk.
Krzyczałem Radziowi, to patrz, że was zostaje po przegrupowaniu jeden od nich trzech. Dobra, dobrze w aucie było, panowie.
Panowie, czujnie, ej, ej, Przemek, Przemek, czujnie teraz. Dobra, okej, ale czujnie, napięci.
Nowak! Do szatni skoczcie, przynieście koszulkę dla Karola na zmianę.
Brawo Kuba Mańkowski, Michał Frączak. W natarciu zawodnicy z Łodzi, cały czas jesteśmy przy piłce. Piłka przeleciała przez całą formację autu, pewnie zebrana przez naszego wiązacza, Jakuba Mańkowskiego. Jest to zawodnik wychowanek drużyny z Rudy Śląskiej.